Jakie kapibary możesz spotkać w Fuzjonii? Jakie kapibary możesz spotkać w Fuzjonii? Zobaczmy, to będzie podobnie brzmiało.
Jaki kapibary możesz spotkać w Fuzioni?
No mniej więcej, mniej więcej, no nie? No to powiedzmy, że byłaby kapibara skipara, kapibara skipiara. <laughs>
Kapibara skipiara.
Byłaby kapi, kapibara, kapibara miedziara. O, bo od miedzia. Kapibara miedziara.
Kapibara miedziara.
<laughs> Kapibara... Yy, kapibara donejciara. O, kapibara donejciara byłaby.
Kapibara donejara.
<coughs> Kapibara... <coughs> Kapibara Winstoniara by była.
Kapibara Winstoniara.
<laughs> Jak zajebiście przeczytane, przeczytane. Jeszcze raz.
Kapibara Winstoniara.
<laughs> Dobra, spróbujmy zrobić całość. Jakie kapibary możesz, mo możesz spotkać w Fuzjonii? Teraz tak. Kapibara skipiara. Eee, kapibara, jaka tam była, jeszcze była? Kapibara miedziara. Eee, miedziara. Kapibara donejciara. Kapibara Winstoniara. Kapibara Zam Zamasała? Zamasała? Zamas zamasa Zamasawa? Tak nie, nie bardzo pasuje. Kapibara... Hmm, Gecikiara? Gecikiara? Dobra, Gecikiara. Gecikiara. Kapi, kapibara... Mm, Zamasiara! O, kapibara Zamasiara. Dobrze, kapibara Zamasiara. Mm, Stefaniara. Kapibara... Kapibara Stefaniara. I może kapibara... Kapibara... Mm, Nirwiara. O, kapibara Nirwiara. Nirwiara, dobra, okej. Mm, coś jeszcze może być takiego? Chyba nie, no dobra, to zobaczmy. Uwaga. Robimy <laughs> content Marco po prostu, let's go.
Jaki kapibary możesz spotkać w Fuzioni? Kapibara skipiara, kapibara miedziara, kapibara donejara, kapibara winstoniara, kapibara jesikiara, kapibara samasiara, kapibara stefaniara, kapibara nirwiara.
<laughs> Kurwa, piękne. Także no. <laughs> Teraz tylko niech Marko zrobił tego animację i mamy po prostu crossa kolejnego. <laughs> Dobra. Jeszcze fuzjoniara? No dobra, niech będzie. Niech będzie kapibara fuzjoniara, okej. Eee, kapibara fuzjoniara, proszę bardzo.
Kapibara Fuzioniara.
<laughs> Idealnie. A,